Taki jeszcze szybki news. Jeżeli w waszej firmie chcecie wdrożyć A I i nie wiecie jak, albo wasz zwierzchnik lub klient potrzebuje jakichś słusznych dowodów społecznych, to Google opublikował aktualizację raportu, który już kiedyś powstał. Zresztą po U R L-u widzicie, że on już kiedyś powstał. Chcę przeczytać tutaj wszystkie te zastosowania, ich jest, ich jest bardzo, bardzo dużo. One nie są jakoś szczególnie, szczególnie opisane, ale Google robi to po prostu po to, żeby zachęcić inne organizacje do tego, żeby testować. Bo generalnie chyba problem z adaptacją ze sztuczną inteligencją jest taki, że bardzo wielu ludzi zastosowało ją do swojej pracy, ale bardzo mało organizacji do swoich procesów jak na razie. To znaczy, że to znaczy, że na przykład jak nie wiem, weźmy na przykład naszą organizację, to każdy korzysta z A I, ale jako organizacja jeszcze tego tak super nie wykorzystujemy i chyba ten problem dotyczy też wielu innych organizacji.
Zdecydowanie, Damian. Nie wiem, czy Damian pamiętasz, byliśmy kiedyś zaproszeni na taki biznesowe, ekskluzywne spotkanie z liderami marketingu w Polsce, Marketing Business Expert, czy jak to się nazywało. Tam mieliśmy przyjemność rozmowy i prezentacji do menadżerów i C M O marketingu największych polskich firm. I jeden, nie, nie pamiętam, nie pamiętam jaka to była firma, ale coś klasy Coca-Coli, czy coś klasy takiej, no top. Podchodził do mnie i pytał: Robert, kurczę, a jak przekonać mojego, mojego szefa, mojego przełożonego, bo oni się wszyscy boją albo jeszcze nie ufają, prawda? Więc jakby wierzę, że w pewnym momencie, tak jak celnie wsta-, wspomniałeś, mm, nawet jeśli jesteś na C-levelu, ale masz kogoś nad sobą, no to musisz kogoś przekonać, albo jesteś head of marketing w, nie wiem, Volvo, tam zdaje się był ktoś z Volvo, więc pewnie też ma podobne, mm, podobne, podobne rozterki.
Tak.